Siemanko, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 3 z Content Modem 2.6, no i Questpackiem 4.2. No i tak, w tym odcinku udamy się do Mora Sul, a bynajmniej się tak postaram się tam udać. No i tak, kurczę, w poprzednim odcinku też nie pamiętam już, byliśmy chyba w świątyni w Bakareszu. No i ogólnie wyruszyliśmy w tą podróż w stronę Mora Sul. No i tak, do tego Mora Sul jest już oczywiście niedaleko, więc w tym odcinku powinno się udać nam tam dojść. Więc oczywiście idziemy. I tak, tak jak wiecie zapewne, zacząłem też nagrywać Risena, także nie przejmujcie się, że zaniedbam Gothica czy coś, no bo postaram się po prostu prowadzić te dwie serie naraz, ale nie będzie to jakiś pewnie super wielki wysiłek, ponieważ no Gothica 3, tak jak wiecie, nie zostało już zbyt dużo, znaczy się sami wiecie, no jesteśmy już przy końcu, no może nie zupełnie przy końcu, ale sami wiecie, zostało nam tylko Mora Sul i Ishtar do odwiedzenia, no i te dwie świątynie, no i będziemy mieć wszystkie artefakty Adanosa, no i Al Shedim odkryte, czy widzicie te, kurczę, jakby to powiedzieć, prastare miasto Al Shedim, no wiecie o co chodzi. No i Al Shedim to tutaj jest jedna z tych świątyń, czyli w sumie wiecie co? Nie wiem, czy w tym odcinku się udamy do Mora Sul, bo może po prostu zbadam sobie to Al Shedim i poszukam tutaj różnego rodzaju, wiecie, kluczy do świątyni i w ogóle takich innych rzeczy, ale myślę, że do Mora Sul powinno się dać udać w tym odcinku. Głupio trochę powiedziałem dać udać, ale myślę, że damy radę udać się jeszcze w tym odcinku do tego Mora Sul mimo wszystko, ale wiecie sami, że te świątynie to też jest pewnego rodzaju priorytet, ponieważ no wiecie, im szybciej zdobędziemy artefakty Adanosa, tym lepiej, bo tak jak wiecie, wszystkie 5 artefaktów jest niezbędne do ukończenia gry. Ale tak, oczywiście tutaj mamy ogry, które już mnie tłuką niesamowicie, ale zastanawiacie się pewnie, czemu tego miejsca nie ominąłem, ponieważ z tego co pamiętam jest tu ciężka skrzynia. No tutaj było właśnie takie miejsce, znaczy się nie wiem czy to jest to, ale w każdym razie pamiętam o takim miejscu, które było gdzieś koło jakiejś świątyni, nie pamiętam której, <clears throat> czy Mora Sul, czy Al Shedim, właśnie koło świątyni był taki pagórek właśnie z takimi wieżami, no ale mamy ciężką skrzynię, czy nie myliłem się i to jest to miejsce, o którym myślałem. A w niej mamy miecz przodków, no pewnie jakiś super koksiasty miecz i w ogóle, ale w sumie mamy już i tak naszą halabardę, więc co nam z tego miecza przodków? No mamy najlepszą broń w grze, więc niepotrzebna nam inna, no w ogóle nam nie jest potrzebna. Aha, no i mamy tutaj w ogóle, czekajcie, tu jest taki jakiś rów, a na końcu niego zaraz zobaczycie kto będzie. Ja o tym pamiętam właśnie. Chociaż czekajcie, będzie czy nie będzie? Powinien być.
<clears throat> Ale czekajcie, tu mamy kamienne pokrzywy w ogóle i inne. Ale czekajcie, chyba tu siedzi. Otóż patrzcie, kto tu jest. Lester, nasz kumpel.
Hej, Lester, co się z tobą działo?
Orkowie schwytali mnie w pobliżu przełęczy i przeciągnęli przez całą pustynię. Najpierw kazali mi kopać, ale potem odkryli, że umiem czytać starożytne tabliczki. Dzięki temu miałem u nich specjalne względy. Człowieku, te tabliczki są fantastyczne. Pełno tam bzdur, ale moje umiejętności magiczne wciąż rosną. Widzę nawet magię płynącą wśród ruin. Powiedziałem tam Koszowi o kluczach. Teraz chcę, żebym dla niego otworzył świątynię.
Masz jakieś kamienne tabliczki?
Proszę, weź je. Ja już z nimi skończyłem.
Jest w tobie coś dziwnego.
Hej, zaczekaj. Co to za zapach?
A, o to chodzi. Tak, mam tu trochę tego towaru. Pochodzi z lagu.
Hej, zaraz.
Proszę, weź całą.
Dzięki, stary. Jesteś prawdziwym kumplem.
Znalazłeś już jakieś klucze?
Wiedziałem, że o to ci chodzi. Znalazłem jeden. W pobliżu ruin uzdrawiaczy. Ostrożnie. Tam Kosz też szuka tego amuletu. Więc jeśli chcemy wejść do świątyni,
Masz jakiś plan?
będzie nam potrzebna pomoc koczowników. Jest tu Saturas. Na pewno ci pomoże.
Rozumiem. Daj mi swój klucz.
Masz tu klucz do świątyni. Mogę.
No oczywiście jest tutaj Saturas, ten koks, mag wody najlepszy. No i tak, klucz do świątyni otrzymano. I tak mamy tu tego całego tam kosza.
Co tu robisz?
Otwieramy świątynię Mora. A co z...
Otwórzmy razem świątynię.
Jesteśmy wojownikami. Nie handlujemy z Morami.
Ale...
Nie. Próbuję myśleć, Mor.
No i widzicie, on nam nic ciekawego nie powie. <clears throat> Ale tak, ogólnie to tutaj musimy sobie znaleźć tego Saturasa. No i co ja miałem powiedzieć jeszcze? Widzicie sami, że musimy otworzyć świątynię. I gdzieś pamiętam, znaczy się chyba od Saturasa właśnie, dostajemy mapkę tego Al Shedim i mamy tam jakby 5 dzielnic takich. No i właśnie jedna z dzielnic to jest ta dzielnica uzdrawiaczy, czy jak to Lester powiedział, gdzie on znalazł ten swój klucz. Także oczywiście w każdej tej jednej z dzielnic powinien być właśnie jeden klucz. I tak, czyli mamy już jeden klucz do świątyni, ale ja idę sobie tutaj w dół tego rowu, ponieważ właśnie tutaj pamiętam, że była tutaj, znaczy się, że jest tutaj ten Saturas. Właśnie tutaj trzeba podążać, wiecie, tym rowem i tutaj ten Saturas powinien się znajdywać. Ale tutaj mamy koszyk, w którym mamy kamień teleportacyjny. Już nie będę zaglądał, do czego on służy, ponieważ on służy po prostu teleport do Al Shedim.
O, nie śpieszyłeś się.
Czemu nie przybyłeś szybciej?
Ja...
Żadnych wymówek. Zaplanowaliśmy wielkie rzeczy. Nie możemy marnować czasu na przeprosiny. Wytłumaczę ci wszystko.
No i widzicie, patrzcie, w ogóle w tym Gothicu zrobili z Saturasa jakiegoś murzyna. No patrzcie, jak on wygląda. We wcześniejszych częściach on był normalny biały, a teraz patrzcie po prostu.
Jakim cudem wydostałeś się z wyspy?
Kamienie mocy przysłużyły się nam po raz ostatni.
Oczywiście chodzi tu o kamienie ogniskujące.
Wykorzystaliśmy je do rytuału teleportacji. Niestety musieliśmy je... Nie mamy już kamieni.
On nas oczywiście może nauczać.
A co z orkami?
Co z nimi? Nie przyszli się tu opalać. Chcą zdobyć boskie artefakty ze świątyni. Nie możemy na to pozwolić i nie pozwoli.
Zaatak.
Dobrowolnie nie odejdą. Porozmawiaj z Łutrasem. On...
Co muszę wiedzieć?
Jesteśmy w Al Shedim, świątynnym mieście pradawnych. Według inskrypcji przechowywano tu obrońcę ciała.
To jakiś pancerz?
Pancerz, szata, tkanina. Na pewno wiadomo jedno. To jeden z 5 artefaktów koniecznych do...
Do czego?
O tym pomówimy później.
No widzicie, już wam o tym mówiłem i odszukaj szatę. Oczywiście tutaj chodzi o szatę Adanosa.
Oczywiście.
Uda.
Dowiedzieliśmy się.
5 kluczy.
Kluczy.
Zgadza się.
A po...
Mam nadzieję, że przetrwały ostatnie tysiąclecie.
Zajmę się więc szukaniem ich. Jakieś wskazówki.
Zaznaczyłem kilka miejsc na mapie. To kalkulacje oparte o miejsce ukrycia pierwszego klucza. Wiele się mogło wydarzyć przez 1000 lat. Nie rób sobie więc zbyt dużych nadziei. Niedaleko jesteśmy.
Widać.
Wskazują,
Co się stanie, gdy otworzę...
gdy 1000 lat temu stała ona otoczona wodami potopu. Zakładam, że silna magia może...
Dasz mi klucz?
Lepiej zatrzymam.
No i tak, oczywiście dostaliśmy questa, aby odnaleźć wszystkie klucze do świątyni Al Shedim. Czy wiecie co? Może to się wydawać dziwne, bo sam w to nie wierzę jeszcze, ale jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w tym odcinku już możemy otworzyć świątynię w Al Shedim, ponieważ czekajcie, Al Shedim to jest ta świątynia, a ta świątynia to jest właśnie świątynia Morasul. No i właśnie z tego co pamiętam, to świątynia Morasul to tutaj było się dostać trudniej, ponieważ w Morasul trzeba było wydębić te klucze od niektórych osób, ale świątynia Al Shedim to te klucze możemy sobie bez problemu odnaleźć. I tak, skoro Satura znalazł klucz w kwaterach kapłanów, a Lester w kwaterach uzdrowicieli, czyli musimy zbadać ruiny strażników, szkoły wojowników i prastarą bibliotekę. Czyli może najpierw ruszmy do ruin strażników, czyli w tamtą stronę. No i tak, te klucze są ogólnie pozamykane, z tego co pamiętam właśnie w jakichś kuferkach i tym podobnych. No i mogą właśnie być takie schowane niepozornie.
Więc warto mieć oczy i uszy szeroko otwarte, że tak powiem. No więc tak, oczywiście sobie tutaj penetrujemy te pole ruin, ale czekajcie. Bo też, kurczę, jakby to powiedzieć, te klucze też mogą się różnić od zaznaczenia na mapie. Znaczy się mogą być troszkę na samej granicy jakby tej dzielnicy, czy coś w tym stylu. No nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale tak sprawa wygląda następująco. Ale tak, tutaj będziemy mieli problem pewnie, ponieważ w tych ruinach jest zawsze pełno tych różnego rodzaju potworów, które naprawdę chcą nas posiekać ostro. No i tak, ale my je ostatecznie siekamy. No i mamy tu nawet szkieleta jakiegoś. W ogóle zrobię sobie stały zapis, ponieważ w tym odcinku jeszcze chyba go nie robiłem. I tak, oczywiście mamy tu szkieleta, którego zaraz posiekamy, ale póki co mi Gothic laguje ostro, ale mniejsza z tym, w każdym razie tutaj, jakby to powiedzieć, no oczywiście robimy ten zapis, czekamy, aż się zapisze. No i tak, zapisało się, więc możemy ruszyć do walki z tymi ożywieńcami. No więc tak, oczywiście tutaj siekamy ich, siekamy i siekamy i odnajdziemy po prostu ten kuferek, w którym powinien być właśnie ten klucz do świątyni. No i tak, Saturas nam oczywiście nie dał tego kluczyka jednego, ale czekajcie, albo to czaszka jest w ogóle jakaś, myślałem, że to możemy wziąć. No i tak, co ja miałem powiedzieć, Saturas nam nie dał oczywiście tego kluczyka do świątyni, ponieważ mamy najpierw sami odnaleźć wszystkie klucze, czyli trzy mamy do odnalezienia i potem Saturas nam da ostatni klucz, a przypominam, że od Lestera mamy jeszcze ten klucz, więc jakoś, nie no, trzy kluczyki, no to powinniśmy jakoś się uporać z tym. Ale tak, oczywiście tutaj póki co mnie atakują zombie, więc to jest też trochę upierdliwe. No oczywiście pełno tego w ruinach, więc musimy oczywiście to pokonać. Ale oczywiście już ta głupia mumia, więc na mumię najlepiej łuk użyć, ponieważ no wiecie, one nas mogą zatruć i wytrzymałość, kurczę, nam zejdzie. Ale tak, wiecie co? Póki co, no kurde, widzicie, jak to gówno sieka mocno. Ale tak, czekajcie, ja tutaj... Ile tych mumii jest tu w ogóle? Czekajcie, bo tutaj widzicie sami, jak oni tymi łapkami po prostu siekają i naprawdę tak siekają, że naprawdę idzie zginąć. Widzieliście to? Po prostu nienawidzę tych mumii, te mumie są najgorsze. Właśnie to jest Gothic 3. To jest taka zbagowana gra, że po prostu aż normalnie chcę jak najszybciej skończyć tą serię, ponieważ wiecie sami, no kurde, to jest niedopuszczalne dosłownie. Tu są takie bugi po prostu, że No, że naprawdę, no, nie idzie w ogóle grać. No sami widzicie w ogóle, jakieś koksy tu są. Naprawdę, jak mamy jakiegoś bossa przykładowo w tym Gothicu, jakiś naprawdę super koks, to jego normalnie możemy bez problemu pokonać. A taki koks, powiedzmy, ma broń jakąś. A tutaj patrzcie, taka mumia po prostu bije nas gołymi rączkami i po prostu i nie da się w ogóle zahamować tych jej ataków. I naprawdę, kurde, po prostu nie da się nic z tym zrobić i giniemy notorycznie, więc naprawdę powiem tak, ja oleję wszystkie te stworki, bo możemy się z nimi srać, nie wiadomo ile po prostu. Chociaż czekajcie, szkieletki w sumie można posiekać, ponieważ to nie jest jakiś super duży problem, ale naprawdę mumii będę starał się unikać, no chyba że walka z nimi będzie konieczna. Więc kurde, widzicie, czas odcinka leci na takie bezsensowne rzeczy. Ale tak, czekajcie, mamy tu w ogóle kuferek i może to jest ten z jednym z kluczy. No ale oczywiście o tym się zaraz przekonamy. Ale tak, oczywiście tutaj szkielety póki co bijemy, bo i tak, jeśli nas coś atakuje, to nie możemy sobie otworzyć żadnego kuferka, ani nic w tym rodzaju, w rodzaju kuferka. W ogóle łowca kości, reputacja łowcy, no oczywiście zadanie wykonane. Oczywiście idą te zasrane mumie już na mnie. Kurde, no trzeba to cholerstwo przyprzeć do ściany i po prostu nawalać ile wlezie. No bo sami widzicie po prostu, co tu się dzieje. No kurde, ale tam widzę jeszcze pełzacze, także naprawdę mamy dużo walki. Po prostu wiecie co? Powiem tak, gdy... Kurde, już mnie to gówno zatruło. No i znaczy się powiem tak, że gdyby to szukanie polegało tylko na szukaniu, że możemy biegać po ruinach i szukać tych kluczy, to by zeszło, jakby to powiedzieć, gładko, ale tak naprawdę to 70, 80% czasu szukania tych kluczy to jest taka bezsensowna walka z takimi mumiami i właśnie takimi gównami innymi. No tak, czekajcie. Udam się może do centrum tych ruin strażników, że tak powiem, ponieważ wydaje mi się, że i tak w centrum bardziej takim możemy odnaleźć ciekawe rzeczy i właśnie, o, chociażby tam, z tego co pamiętam, to tam jest chyba, kurczę, klucz do świątyni, ponieważ te klucze do świątyni były właśnie zawsze jakoś ostro strzeżone przez różne po prostu potworki. Czekajcie, postaram się, znaczy się nie wiem, czy mi się to uda, ale tak, czekajcie. Zróbmy tak, aby się wszyscy na nas rzucili i po prostu wskoczymy gdzieś i sobie rzucimy bezproblemowo zaklęcie, ale póki co to ta gra mi laguje ostro, więc nie wiem, czy to się uda, ale czekajcie.
Kurde no, wkurza mnie naprawdę już ten Gothic 3. Ta gra mi już działa dosłownie na nerwy, więc kurczę, może to i dobrze, że ją już kończymy, tą grę. Ale czekajcie. Kurde, nie wiem, może skoro nie są daleko, to odbiegnę sobie. Tylko ten głupi strażnik świątyni za mną zapierdziela. Ale tak, oczywiście tutaj, nie wiem, może wskoczmy sobie na murek, czy coś w tym stylu. Ale oczywiście nie, bo teraz bije mnie ten szkielecik. Ale tak, czekajcie. No więc... Kurde, już źle wcelowałem. No i pewnie zmarnowaliśmy oczywiście zaklęcie. Nie, to jest kurde Gothic 3. Normalnie będę się cieszył, jak przejdę w końcu tą grę. No, kurde, no to jest naprawdę niedopuszczalne jakieś. No, dziwię się w ogóle, że... No, powiem po raz setny, że ta gra nie jest wcale aż taka zła. Pod względem po prostu, jakby to powiedzieć, fabularnym i rozgrywki, ale po prostu pod względem takim, wiecie, jakim męczenia się, to jest po prostu ta gra okropna i trzeba naprawdę się namęczyć ostro. Tu są takie bugi i w ogóle mam po prostu wrażenie, że w tej grze nic, jak ta gra była robiona, to tu nic nie było przemyślane, kurczę. No i kurde, gdyby nie ten strażnik świątyni, to by było lepiej, bo tak to musimy oczywiście uciekać przed nim, ale czekajcie. Mam nadzieję, że się uda. No, poraziłem troszkę tych stworków, więc może jeszcze jedno zaklęcie zużyję. No i widzicie, czas odcinka już prawie mija, a ja nie zrobiłem nic konkretnego praktycznie, więc naprawdę no, ale chociaż, czekajcie, chociaż dotarliśmy do tego Al Shedim, mamy jeden kluczyk, więc to już jest coś, ale i tak, mimo wszystko, prawie nic nie zrobiliśmy w tym odcinku. Ale tak, i oczywiście pewnie tutaj innych przeciwników nie poraziliśmy piorunem, tylko tych, którzy stali najbliżej, więc kurde, pewnie mam nadzieję, że mi się uda wybrnąć z tego. Ale kurde, no widzicie, tych mumii tak nienawidzę po prostu, że nawet sobie nie wyobrażacie tego. No patrzcie, jak to gówno nawala. Ja po prostu nie rozumiem tej gry w ogóle, patrzcie, i nic nie możemy kompletnie zrobić. Nic a nic. Więc naprawdę, żeby przejść tą grę, to trzeba się ostro namęczyć. No ale tak, ostatecznie no, przynajmniej te mumie są niektóre przyparte do ściany, ale ekwipunek szybko. O tak, kurde.
No po prostu widzicie, że ta gra jest kurde czasem nie do przejścia. I naprawdę, no kurde, ekwipunek szybko. No widzicie, że tutaj po prostu musimy notorycznie wchodzić w ekwipunek i tak naprawdę powiem, że bez wchodzenia w ekwipunek nie wiem jak ta gra by była chyba naprawdę nie do przejścia. I może te wchodzenie w ekwipunek to jest pewnego rodzaju zaleta, ale tego oczywiście nie wiem. No więc oczywiście, kurde no, te najgorsze są te mumie właśnie, że jest ich tu pełno. Ekwipunek szybko. I tak, wiecie co? Ja tutaj sobie odbiegnę szybko i zrobię zapis, ponieważ, no sami widzicie, no już troszkę się pomęczyliśmy i pokonaliśmy tych ożywieńców, ale tak. Kurczę, no mamy tu w ogóle jakąś skrzynkę i to wygląda na jakąś ciężką albo starą skrzynię, z tego co widzę. Ale tak, kurde, oczywiście tu mnie nawalają wszyscy dosłownie, z każdej strony, ale przynajmniej mamy dobrą broń, która naprawdę dzięki tej broni, dzięki tej halabardzie po prostu idzie nam dużo łatwiej, ale i tak po prostu musimy się pomęczyć. No kurde, widzicie, no. Ale już przynajmniej jesteśmy przy końcu walki i w ogóle pieczeń sobie zeżrem, dawno nie jadłem. I tak, kurde, no. W ogóle czekajcie. No i tak, pokonaliśmy wszystkie te stwory. Mamy tu starą skrzynię, której oczywiście nie możemy otworzyć, ponieważ jakieś gówno nas atakuje znowu.
Nie w ten sposób.
Czy widzicie, nagadałem się. W ogóle taki ból dupy dostałem, dosłownie. Czekajcie, ale tutaj szybko otwórzmy sobie.
To nic nie da.
No kurde, jakim cudem i właśnie to jest chore. Nie wiem w ogóle, czemu na przykład podczas walki nie można otwierać. Co to jest za różnica, czy podczas walki, czy nie. No kurde, no, też mnie to denerwuje. Ale z tego co pamiętam, w zwykłym Gothicu 3 tego nie było. Tylko to pododawały te patche różne. W ogóle mamy tu jakieś amulety, ale już nie o amulety chodzi, tylko przybyłem tu po klucz i wkurzę się, jeśli tego klucza tu nie będzie, ponieważ tyle walki by było na marne. Nie no, w sumie wiecie co, troszkę expa zawsze zdobyliśmy i w ogóle, ale mimo wszystko po prostu, no, sami wiecie, że dosłownie zamiast grać w tego Gothica i się cieszyć, żeby gra sprawiała przyjemność, to po prostu my się wkurzamy. I kurde, patrzcie jakie są bugi w tym Gothicu, nie? Po prostu taki ból dupy dostaję, dosłownie, jak mam w to grać. Ale tak, oczywiście tej gry już nam niedużo zostało, powtórzę po raz setny, więc kurde no, postaram się już to ukończyć jakoś, ale mimo wszystko, kurczę, ta gra mi dużo nerwów napsuła, oczywiście znowu nas coś bije, nie możemy otworzyć głupiego kuferka, więc musimy oczywiście siekać wszystko, co tu jest.
Nie w ten sposób.
I patrzcie, i oczywiście jak pokonamy tych, to pewnie gdzieś z dupy, kurde, wyskoczą następni i znowu nie będziemy mogli otworzyć tego kuferka, ponieważ walczymy. <coughs> Kurde, aż mi zachrypłem z tego powodu.
Dobra, oczywiście walczymy dalej, ale nie wiem, jak to będzie, więc oczywiście no musimy powalczyć. Mam nadzieję, że to będzie już ostatni ten zombie, który jest do pokonania. I tak, czekajcie. No więc możemy otworzyć w końcu, czy nie? No widzę, że możemy. No i mamy do świątyni Al Shedim klucz. Czwarty klucz, czyli tak. Mamy już w zasadzie trzy klucze, ale możecie się zastanawiać, czemu trzy, skoro mamy tak naprawdę dwa. A otóż chodzi mi o to, że mamy trzeci tak jakby w zawieszeniu, ponieważ trzeci kluczyk da nam oczywiście Saturas, czyli po prostu zdobędziemy go bezproblemowo, tylko że nie mamy go przy sobie, tylko ma go przy sobie Saturas. Ale tak, w każdym razie zostały nam tylko dwa klucze do odnalezienia, czyli w szkole wojowników powinien być jeden i w prastarej bibliotece. Ja tu myślałem już, że w tym odcinku możemy klucze znaleźć i w ogóle, a to okazuje się nie takie proste, ponieważ widzicie, ile trzeba po prostu się pomęczyć. Ale tak, kwatery uzdrowicieli to tutaj Lester chyba znalazł klucz, więc ruszymy sobie w tamtą stronę, oczywiście prosto. No i tak, czekajcie, szkoła wojowników. No gdzieś mniej więcej tutaj powinien być, kurczę, kluczyk następny w tych ruinach naprzeciwko nas. Więc następny kluczyk sobie znajdziemy chyba w następnym odcinku. No i tak, tam mamy w oddali Morasul, widzicie oczywiście. I tak, zmieniłem troszkę plany, ponieważ właśnie najpierw chciałbym otworzyć tą świątynię Al Shedim, a potem udać się właśnie do Morasul i po prostu potem do świątyni Morasul, no i na koniec Ishtar. Ale to jeszcze troszkę czasu zejdzie. No w następnym odcinku chciałbym właśnie znaleźć resztę kluczy, otworzyć świątynię i te sprawy, ale czy mi się uda, to oczywiście nie wiem, ponieważ to jest właśnie Gothic, tutaj nic nie jest wiadome, ale tak, już nie przedłużam, także do zobaczenia w następnym odcinku i trzymajcie się, cześć.